No patrz, no po prostu ten odcinek nam się sam układa. Oma! Oma, nie chce ci się na chwilę czasem drzemnąć, ja? Ciul ją w łeb. Oma, Oma. Spadniesz. <laughs> Oma se kark połamała. O Jezu, Oma tu jest. Oma. Mogę cię przejechać. My się musimy... Ale co to teraz było, ty? Obczaj to, ona mnie wyciągnęła z auta i strzeliła pałą w łeb. Weekend w domu u Omy. Znowu bryle są, ale jakaś straciłem moją czapę ostatnio. Nie wiem, jaka ją zapodział żech. Oma! Obiad, który żeś nam uwarzyła, był ohydny! UCIEKAMY! Siema, siema, to nie siema, z tej strony Maksiu. Witajcie ponownie na moim kanale maksiupixelowsky w serii Babcia Oma Granny. Dokładnie, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj sobie powracamy do tego horrorku na wieczorek, czyli do naszej Omy, Omisko, babcia, albo jak to się godo po angielsku Granny, a u was po polsku babcia ja. Powracamy, by ponownie od niej uciec, bo uwarzyła nam ohydny obiad. Ja nie wytrzymam. W ostatnim odcinku próbowaliśmy się od niej wydostać autem. Już nas tyle dzieliło od ucieczki. Tyle! Już babcia wąchała spaliny. Smród ze swojego Volkswagena Beetla z 70. Tyle! Ale kuźwa musiała nas dorwać, bo żem zgubił ten padlock key. Bo tylko tego nam brakowało. Dzisiaj postaram się to przejść. Musimy to przejść. Musimy od tej naszej wstrętnej babci przejść. Słyszysz, Oma? Ona nie słyszy. Ona widzi tylko tą swoją pałę. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów.
Spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu.
Jeśli wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii oraz innych fajnych gierek, które na pewno się pojawią na moim kanale w przyszłości. Nie przedłużając, lecimy do Omy.
Dobra, play. No normalu, tak jak ostatnio, ja tu wszystko jest. Dobra, continue. Dobra, cutscenkę sobie pominiemy, bo żeśmy już bardzo dobrze znamy tą cutscenkę. I co? I będziemy teraz mieć dzień pierwszy. I co wam chciałem powiedzieć, a was nie skłamać, no. Dzień pierwszy to jest to, że trzeba dzisiaj uciec też tym Volkswagenem od naszej babci, bo ona nie wie, czym ona w ogóle jeździ, ona nic nie wie. Ona nie wie, jakiego oldtimera ma w domu, jakie cacko trzyma. W ogóle nie zadbała o to. Obesrołek taki z naszej Omy. Dobra. Już tu leci, no patrz, obczaj to, tego obesrołka, zamykaj to. Dawaj Erkę, obój się. Nie widziałaś nas tu, Oma, nie widziałaś nas tu, nie ma. My tu nie ma. Że tak powiem.
Where are you?
Kaj jesteś? O, patrz, mamy bateryjkę, dobra. Oma se tam polazła, to my za tym czas se tutaj obczajmy, co ona tu trzyma. Rzuciła pułapkę, dobra, ja stąd wybombiam. Nara, Oma. Czas obczajmy, co trzyma. W kiblu. Dobra, Oma! Zauważyła nas. Obesrołek, dobra. Tu nic nie moż ja. Dobra. Oma! Nie strosz, nie strosz, bo się zestrosz, Oma. Dobra, to se ciepniemy tutaj, pato. Tam na dół. Cii. Gasoline, stary. Dobra, Oma se polazła w dół. Okej. Chichro się. Co się chichrosz, Oma? Z czego? Nie ma co się chichroć, naprawdę, Oma, bo ty żeś jest naprawdę zdrowo pierdolnięta w łeb. Tak złego. Kolejna część do auta, stary. No patrz, no po prostu ten odcinek nam się sam układa. Oma! Ja nie wytrzymam psychicznie, już chciałem powiedzieć, że nam się odcinek sam układa, a tu lipta, lipa. Dobra, pato, pato, teraz naszą Omę robimy w chuja. Dawaj tą wazę tam na dół. Dobra, Oma nie wie, co się dzieje. Teraz dawaj tutaj, tu nic nie ma. Ja, czekaj, jeszcze pójdziemy sobie, Oma jakaś wyszła. Oma! Zawału dostałem, czyli Oma się musiała... Dobra, tak ją zrobimy w chuja. Sobie tutaj jej przeszukamy. Dobra, na strych klucz jest potrzebny. Już mniej więcej wiem o co tu kaman w tej grze. Oma, cię tu nie ma, ja? Dobra. Mamy shotguna, stary, jest dobrze, let's go.
Dobra, i cyki pierwsza część. I cyki druga część, stary, ty obczaj to. A to jest
You want to play hide and seek?
normalny tryb. Patrz, odcinek nam się sam układa. Dobra, możemy baterię chyba już tu umieścić, ja? Dobra, bateria jest wyrażona. To teraz, patrz, tutaj mieliśmy jeszcze ten part silnika. Kajoga, że tu rzucił. Tu widzisz engine part, dobra. Bierzesz to, stary, bierzesz to i dawaj teraz wartko tu nazad. Kładziesz to tu, ja. Ciul, rozwaliłem kuźwa i tego Volkswagena. Odpadł jej ten, no. Franca już tu leci, to my musimy szybko tutaj. Oma, tobie się cały ten auto rozwala. W ogóle żeś o to nie dba. Ty w ogóle nie wiesz, co to jest w ogóle za auto. Co ty trzymasz za cacko u siebie. Oma, przyleź tutaj szybko. Dobra, Oma tutaj leci. My se pójdziemy tutaj, stary. Ja miałem tak zaplanowany już sobie ten odcinek, co my mamy tu mniej więcej robić, żeby ta gierka jakoś szła normalnie, a nie, że nic nie wiem. Dobra, ten nas tutaj użar. Tutaj coś jest, tutaj nic nie ma. Dobra, tu nam potrzebny jest młotek. Ona tu, Oma trzyma wędlinkę. Zdążymy tu, czy Oma już tu leci? Dobra, Oma lezie pomału, więc mamy czas. Spark plug, stary, świeca zapłonowa do samochodu. Trzeci part of shotgun, stary. Ty, let's go, dawaj mi zaraz ten part. Tu coś jest, tu jest potrzebny do tego drugiego babsztyla. Część, dobra. Dobra, Oma polazła na dół. To my... Oma tam zrzuciła tą wędlinkę, dobra, tam dajemy ten spark plug. Dawaj, bier to. Part of shotgun. I dalej trzeba wartko do garażu lecieć. Cyk, ładnie, pięknie. I shotgun mamy złożony. Oma! Oma! Hono tu! Pój nosa. Chwilę się drzymniesz, to ci dobrze zrobi. Oma lezie, przylazła. Franca osrana. Dobra, Oma się na chwilę drzymnie, to jej dobrze zrobi. Prawda, Oma, ja? Ja, widzisz. No, wszystko ładnie, pięknie. Teraz, o ile dobrze pamiętam, tutaj trzeba było... No, kuźwa, bo się zbagowałem, ja nie mogę, ja nie wytrzymam sobie tu strzelić, ja. I tu mamy nic innego jak śrubokręt. I śrubokręt jest potrzebny, widzisz, hopku, tutaj, ja? Dobra. Tutaj raz, dwa. I co mamy? Padlock, rusty padlock key.
Czekaj, czekaj, Rusty Padlock, czy jak ja na przykład to dam do tej bramy tam, wiesz, do której o co mi chodzi, człowieku, czy nie wiesz, o co mi chodzi? Tutaj, wiesz, bo to jest zwyczajny padlocki, ale ja go nie umiem za żadne skarby świata znaleźć. Czy ten zwykły nam jest potrzebny? No, że wiedział, że tak będzie, stary, no. Dobra. Tu widzisz, tu jest pyk. I wartko nazad trzeba lecieć. O, widzisz, i kaj, tu jest ta świeca zapłonowa, tu ja, dobra. I mamy prawie cały silnik złożony. Stary, let's go! Tu nam jeszcze paliwo, ale potrzebujemy karki. I dawaj teraz szybko po shotguna, bo Oma się już pewnie zbudziła ze snu zimowego, kuźwa mać, stara baba. Aha, tu była książka, trzeba iść obudzić tego jej więźnia, którego przetrzymuje. Bo tam też mogą być ciekawe rzeczy, które nam są potrzebne do auta. Tutaj nikaj nic nie było w kuchni. Mam na... Oma tu kaś biegnie. Słysza, że cię... Oma! Słysza, że Oma tutaj jakaś łazi. Już łazikuje po swoim domu. Krząta się, tu mamy z te... Wiesz, co tu mamy? Cutting pliers. Kurna, Oma nas jakaś zauważyła. Oma, nie widzisz nas. Oma, nie widzisz nas. Patrz, jaka głupia. Widzisz tą Francę? No co, Oma, co, nie. Zgubiłaś nas, ja?
Do you want to play hide and seek?
Nie chcę się z tobą w żadnego chowanego bawić, Oma. Ja ci mam dość. Wybombiaj mi stąd. Franco osrana taka ty. Ja tu potrzebuję młotka, a jakbyśmy se tak skrócili, stary, ty pa, pa, pa. Bo to... Ty! Zadziałało, myślałem, że te deski są, wiecie, takie, że tam się nie da przez to rzucić. I teraz, bo ja bym musiał teraz milion razy szukać tego młotka, miliony czasu. Ktoś coś rzucił i ona pobiegła. Ja nie wytrzymam psychicznie, stary, z tą gierką. Ja myślałem, wiesz, o co mi chodziło? Że ona tu tą pałą swoją baseballową się wbije w to i nie będę musieć młotka szukać, bo młotka będę szukać kolejne 30 minut i ten odcinek będzie dłuższy. A tak by ona tu wbiła i nam się to rozbiła. I byśmy mieli 30 minut krócej roboty, a widzisz. I teraz się zbagowały te scissorsy tam. No ja nie wytrzymam psychicznie, stary, z tą gierką. Co to w ogóle jest? Dobra. Oma, puść nosa tutaj do mnie. No, wartko hono. Strany, dobra, Oma biegnie. Oma biegnie. No pięknie, stary, nie pomagałeś sobie, nóg połamałeś. Pierwszy raz w życiu. Dobra, tu coś... Tutaj nic nie ma. A, i ten numerek był nam potrzebny, bo ostatnio też tego numerka nam się nie udało znaleźć, stary. To trzeba... Może za obrazami aż... Kuźwa mać. Oma, ty obsrańcu, ty jeden ty. Nie masz innych ważniejszych rzeczy do roboty niż gonienie nas. Trzeba tego numerku poszukać. Dobra, dawaj, tu wybombiaj. Ten numerek nam się jakoś zbugował.
No tu nic nie ma. Dawaj tu! Jak tu się... Już myślałem, że nas Oma nas dorwie, ale jednak się pomyliłem. Dobra, wraca do środka. Co się chichrosz, Oma? Zajeba ci kopa, kurwa, w łeb? Dobra, tu mamy gasolin, ale pierw, żebyśmy mogli użyć gasolin, potrzebujemy karki. A karki to ja nie wiem, jaka stary jest. Ale wiarze, że tamta baba nam wydropiła klucz. Widzisz? Zdążę, Oma, zdążę! Byłem pierwszy, Oma. Dobra, to nam jest tu potrzebne, ja tu skakuję. Nara, Oma. Tu się nie umiesz dostać, ja? Nie gadaj, żem się zbugował w ściany, stary, to nie jest normalne, no. Dobra, myślałem, że się zbugowałem.
Do you want to play hide and seek?
Tu mamy kagwel. Po kagwel se od razu wybombimy, wiesz, kaj? O, tutaj. Do garażu. Tam trzeba zapamiętać, daj znać w komentarzu, że tam jest kagwel, bo ja potem zapomnę. Tu zaraz ta baba przebiegnie. To jest to, co mówiłem. Bo tam jest potrzebny ta kierownica. Tu co mamy, tu nic. No oczywiście, jak zwykle, może tu kaś będzie ten numerek. Ten numerek nam jest, wiesz, kaj potrzebny, stary, tam do tej windy, bo tam są te dwa pudełka. Oma! Oma! Tu jesteś! Obesrołku. W swoją pułapkę wpadłaś, normalnie jak sąsiad. Let's go, stary. Tylko teraz kaj była ta kierownica potrzebna do tej drugiej baby. Ona jakaś tu była, o ile dobrze pamiętam, ja? Tu chyba. Ja, widzisz, tu jest, okej, kagwel i misiek. A po co nam ten misiek jest, stary, w tej gierce potrzebny, co? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, bo ja nie wiem. Dobra, teraz idziemy do tej drugiej baby, bo ta baba jest głupia. Kuźwa, tak jest zawsze, że musi iść tam akurat, gdzie ja muszę iść, no. Dobra, tam żeśmy sobie już otwarli, bo oczywiście jak zwykle w takich gierkach musi być wszystko zawarte i nie umiemy tego przejść. Dobra, tu kaś było pudełko jakieś, ale oczywiście, no nic nie ma, stary. Let's go. Melon. Something is inside this melon. I to nam będzie potrzebne. Wiesz do czego? Tam kaj nasza oma trzyma swoją gilotynę. Czyli tym kaj umie upitolić komuś głowę, łeb. Mordę. Grażyna! Widzisz, do tej windy nam są te numerki potrzebne. I tu nam jeszcze śrubokręt jest potrzebny. Dobra, ja się z tym melonem będę wracać na górę.
Trzeba pamiętać o tym numerku, naprawdę, bo to może być naprawdę przydatna rzecz, stary, dwa. Dwa, mamy dwa, stary, let's go. W końcu znalazłem ten jebany numerek. Co jest w tym melonie? Playhouse key. Dobra, to sobie otworzymy. Tu coś mamy, tu oczywiście nic nie ma, jak zwykle. Dobra, tu jest potrzebny ten kołek. No i wracamy się tam do tej drugiej babsztyli. To co my tutaj mamy? Dobra, odkręcaj to. No odkręcaj to, stary, proszę cię. Padlock key! To jest to, co my lubimy najbardziej. Dobra, i jademy jeszcze tutaj. Zobaczymy, co my tu mamy. No, otwiera się. Halo! Halo! Numer 2. I witch handle. Dobra, nie wyrzucaj tego. Dobra, czekaj ta. No to jedziesz, ona tu będzie. Nie. Dawaj na górę, stary, dawaj! Wiedziałem, że ona tu będzie. No stary, bo tak jest zawsze. Trzeba chwilę poczekać. Patrz, stary, co mamy. Patrz to, stary. Let's go, kolejna część zrobiona. Teraz wiesz, po co wrócimy? No i tu nam został jeszcze ten witch handle. A tamta se polazła, to wracamy na dół. Czekaj. Poszła se, ja? Grażyna, ty se poszłaś, ja? Dobra, ona tu idzie. No ale idź wartko, bo ja nie mam czasu, a lezie sobie tak pomału, jakby jej jeszcze za kant zostało życie. Dobra, i mamy tu, co tu będzie? Karki czy młotek? Bo tylko to mi jest teraz potrzebne, stary. A jeszcze wrench potrzebujemy, żeby te śrubki w silniku ten. I stary, let's go i możemy stąd wyjeżdżać. Czyli nam jest wrench potrzebny. I to wszystko tak naprawdę, i karki. Czyli dwie rzeczy zostały, stary, let's go! Mamy młotek, no i pan Paweł, stary, ty. Czyli nam strych został i tam u tego jej krukola. Dobra, to zaczniemy sobie od krukola. Ołmisko se tu przyjdzie. Kurna, ciszej z tymi deskami, bo zaraz się tu Ouma zleci. Bercyt, a on ma tylko jakiś pilot. Dobra, to lecimy na strych. Może wyrobimy się, będę pierwszy przed Oumą. Ouma, ty jesteś bardzo wolna. Będę chyba pierwszy. Bo ona mnie tu umie zauważyć. Cii. Dobra, Franca poszła. To mamy chwilę czasu na to. Tutaj kładziesz to. Tu jest potrzebna zniszczenie tej tu kamery. Co my tutaj mamy? Safety. Czyli nam tu są te scyzoryce potrzebne.
Oma se pójdzie na dół, nazad. Tam, żem drugi kagłel. Dobra, Oma. Dobra, to się udało zrzucić na dół. Curek, dobra, tu mamy te scyzoryce, tu otwierasz to. Zrzucasz, bierzesz to, stary, bierzesz normalnie, pięknie, ładnie wszystko. Czekasz, aż Franca tu przybiegnie i pójdziemy se po leku, nie po leku, tylko coś zleciało. Dawaj tu, Oma! Oma! Babciu! Dobra, przyszła kobieta. No stary, musisz łamać te nogi, proszę się nie denerwuj mnie, bo zaraz ci się omisko zleci. Już, już, leci, pa, pa, pa tą Francę z błyszczącymi oczami. Dobra, sejfki był kaj, tu ja. Mamy karki, stary, i wszystko, i wszystko. Dobra, Oma, tobie sen dobrze zrobi, więc ja tu rzucę ci kluczyk, ty se do tej sauny wejdziesz i ja cię tam uśpię na chwilę. Ja się na chwilę drzemniesz. Tobie dobrze to zrobi, wygenerujesz się od nowa i mi to dobrze zrobi chwila przerwy od ciebie, bo już nie umiem psychicznie z tobą wytrzymać. Nara, babciu, nara. Przepraszam, ale tak trzeba. Otwierasz tu masterki, ale nam master nie jest potrzebny. Dawaj mi teraz stare paliwo, kaś tu było. Było jakaś paliwo. Dawaj mi to paliwo, stary, dawaj mi to. I co ci jeszcze chciałem powiedzieć, ja nie składam, co my tu musimy zrobić, to jest to. Dobra, jak tu się nalewa, o tak, dobra. A, ja jestem głupi hold F, a ja E klikałem, ja cię nie wytrzymam psychicznie. To jest to, że musimy jeszcze ręcz znaleźć, żeby tam do silnika to przymontować. I to będzie chyba na tyle, stary. Dobra, paliwo jakby się skończyło, se zostawimy tu. Oma, ty śpisz? Oma jeszcze nie śpi. Oma się zbugowała. Oma! Oma! Oma, ja ci to wyłączę, już ci starczy, ty już śpisz se, ja? Dobra. Tu mamy te koło zębate, ale co tam może być potrzebnego nam? Chyba nic. Ręcz może być na strychu u jej. Ja nie wiem, stary.
A few moments later.
No to idziemy do pająka. Przed Omą jeszcze. Zawrzaj tu drzwi przed ryjokiem. Te drzwi też zamykaj. I to też zamykaj. Dobra. I tu do pająka się udamy. Co my tu mamy? Ja te szafki żem przeszperał, czy nie? Ja przeszperałem, dobra. Oma tu zaraz przyjdzie, to my się ukryjemy. Nie no, ja ją z powrotem, stary, uśpię, bo ja nie umiem z nią grać psychicznie. Ona mnie wykańcza. Oma, ty mnie wykańczasz! Doprowadzisz mnie do żywota.
Czekaj, kaj może być ten wrench? Jedyne co mi przychodzi teraz na myśl, to on może być, wiesz kaj. No tą babsztylę mamy obsztukaną już, tam nic nie ma, no. Tam wszystko już obszedliśmy, przeszukaliśmy. Tutaj praktycznie cały dom od babci też przeszukaliśmy. Kaj może być te mięsko, one nam jest potrzebne tam do pająka. I tam jest szafka na strychu i tam może być coś. I tam może być właśnie ten wrench, bo on tam zazwyczaj się pojawia. W domku Playhouse wątpię, żeby było, bo tam może być inny klucz, bo ten wrench by się tam nie zmieścił. W tych zębatkach, stary, wiesz, o co chodzi, ja? Mit, wiesz, może jakaś być mit? Trzeba wziąć weapon, nie weapon pick, tylko shotguna i otworzyć te pomieszczenie w piwnicy tak zwanej powojennej, wiesz? Ja, tam była pała i tam może być mit. Oma, każdy jest. A ty tu jesteś, ty musisz iść na górę, żeby mnie walnąć, ja? Ale ty jesteś głupiutka. Nara, Oma, ale cię w chuja teraz zrobiłem. Ona nie wiedziała, co się dzieje. Oma, ty nie wiesz, co się dzieje, ja? O, jak mi przykro na twój... Oma. Oma! Pierdol. Oma, nie chce ci się na chwilę czasem drzemnąć, ja? Ciul ją w łeb. Oma. Oma. Spadniesz. <laughs> Oma se kark połamała. Oma. Oma, ty jesteś bidna. Se kark połamałaś. Spadłaś z pierwszego piętra, ja? Oma. Masz wysoką rentę, to cię na to stać. Pójdziesz do lekarza, ci kark przestawi i wszystko wróci nazad. Także nie masz się o co, Oma, martwić. Na spokojnie. Pieniądze masz, rentę masz i wszystko, stary, i wszystko. Oma wróci nazad. Lekarz jej kark nastawi i będzie po wszystkim. Dobra, jest. No i nie ma mięsa, no że ci godą to, stary. Tu jest tylko jakaś pała. Pała od SS-mana. Oma! Ona tu leci, pa, ta ferma tu leci. No, Krukol jest tu. Krukol, siema. Oma, hono tu płyną sa, szybko, wartko, bo ja nie mam czasu. Pato, pato, pa, pa. Już myślałem, że tam nie wejdzie. No stary, ale kaj może być te mięsko, no powiedz ty mi, no. Halo.
A few moments later.
Wiedział, że tu będzie weapon key, bo co by tu innego miało być, no stary, ta gra jest chora psychicznie. <coughs> Stary, udało się za pierwszym razem go zamknąć. I jest wręcz, let's go. Widziałeś to, stary, za pierwszym razem udało mi się tego obesroka tu zamknąć. A ty co, nie możesz nas zabić? Ja, o, ty obesroku, ty. Jeden ty pająka Oma se wziął, no. Pff. Maraz, stary, czaisz to mieć pająka w domu? To tylko Oma, Oma! Dobra, Oma! Oma, Oma, pójdź no tu. Psychicznie zaraz nie wytrzymam. Naprawdę, stary. Dobra, mamy ręcz. I teraz co, że chciał ci powiedzieć, tak ci nie skłamać, to jest to, że musimy iść wartko do garażu. Do garażu. I tu musieliśmy w tym Volkswagenie Beetlu zamontować o tutaj właśnie w silniku te śrubki. I żeby ci nie skłamać, my możemy już odjeżdżać. I stary, i wszystko. Oma! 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 Pójdź no, bo ja odjeżdżam, Oma. Kradnę ci auto, twojego Volkswagena z 70 roku. Paliwo też ci kradnę, bo paliwo drogie jest. Chociaż nie wiem, w którym ty roku tu żyjemy. Dobra, jak tu się odpala to? Tego gruchota. Jak poszedł, stary. O Jezu, Oma tu jest! Oma! Mogę cię przejechać. My się musimy... Ale co to teraz było, ty? Obczaj to, ona mnie wyciągnęła z auta i strzeliła pałą w łeb.
Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów.
A auto chodzi. Ja nie wytrzymam psychicznie. Oma! Wąchaj spaliny, ty, kuźwa, ty. Obecroku zasrany, ty. Cały dom ci zaczadza. Dobra, stary, ale mamy wszystko zrobione. Trzeba tam się wrócić nazad i odjechać. Bo my się musimy wydostać stąd. My musimy wydostać się drynę. Dobra, Oma się łazikuje. Siema! Siema, Oma! Co, nie umiesz mnie złapać, bo stoję na szafce, ja? A nie umiesz się schylić, bo masz kark połamany. O, widzisz, starość nie radość, co, Oma? Nara, ja wybombiam. Nara. To już jest koniec. Nie ma już nic, jesteśmy wolni i może... Patrz, auto chodzi. Odpalaj, odpalaj. Ja potrzebuję klucza, stary. Dawaj to. Dawaj to, wartko. Odpalaj to. Dawaj wartko nazad. I do przodku. I esa, i uciekliśmy na stary ty. Obczaj to, babcia wącha spaliny. Ty, ja nie wytrzymam. Co? Wąchaj, wąchaj. Wąchaj ten smród spalin, bo już uciekliśmy. The end, stary. Let's go. Uciekliśmy od naszej babci, kuźwa, z jej Volkswagenem Beetlem z 70 roku. Stary, w trzecim odcinku udało nam się uciec, a w drugim w sposobie autem od naszej Omy.
No i co tak oma się tam szczerzy, co? Uciekliśmy. Nara! Ja nie wytrzymam psychicznie, stary, co to była za gierka? Mi się te mięsko kaś zbugowało i w ogóle kaj nie umiałem go znaleźć. Ale dobrze, że można tam było strzelić tym, bo jakby się nie dało strzelić ani shotgunem, ani tą strzałką, to byśmy w ogóle tego nie przeszli. Ja nie wytrzymam, stary, psychicznie, bo mi się co gierka, to ja nie mam tego mięska. Zawsze mi się ten jeden przedmiot mi się zawsze, jak gram, to mi się zbaguje. No tak jest zawsze, stary. No ale dobrze, stary, przeszliśmy to. I została nam jeszcze jakaś ucieczka, czy nie? Ja, widzisz, tam tymi rynnami od tej drugiej babsztyli trzeba uciec jeszcze. To się jeszcze jeden odcinek z Granny pojawi. I pojawią się jeszcze więcej odcinków z Granny, bo trzeba przejść, bo na normalu przechodziliśmy, a wiecie, że ja muszę jeszcze przejść na hardzie i na extreme. Czyli to, co lubimy najbardziej, ja takie horrorki na wieczorki, a potem powinien się pojawić Granny 2. Jeśli wam się oczywiście spodoba to i będziecie chcieli kontynuację serii Granny na moim kanale. A jeśli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkę, by nie przegapić więcej odcinków z tej serii Granny na moim kanale oraz innych fajnych horrorków oraz symulatorków, odcinków gier, które na pewno się za niedługo u mnie na kanale pojawią. Dobrze, dziękuję, żeście byli, dziękuję, żeście oglądali do końca, dziękuję, żeście zostawili lajka, łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Dziękuję, żeście byli, dziękuję, żeście oglądali. Komentujcie, subujcie, łapujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema.